W dzisiejszym wideo porozmawiamy o whisky Blended Malt Single Cask. Tak, nie przesłyszeliście się. Blended Malt Single Cask. Cześć, z tej strony Władysław P. Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj przyjrzymy się bliżej dość ciekawej whisky. Zasadniczo rzecz biorąc dość nietypowej whisky. Wee Mongrel to whisky Blended Malt, która jest również single caskiem, ale o tym powiemy sobie za chwilę. Za to whisky stoi niepodległy bottler. W zasadzie teraz jest to mikrodestylarnia Little Brown Dog. Destylarnia, która jest położona w Szkocji, w Aberdeenshire. I tutaj warto cofnąć się do początków dwa tysiące trzynastego roku, kiedy to Andrew, założyciel tej firmy, postanawia spełnić swoje marzenia. Podróżuje po Szkocji, zwiedza destylarnię razem ze swoim psem i z którym de facto jest bardzo mocno związany. Andrew podejmuje różnego rodzaju działania w celu mikroprodukcji alkoholu leżakowanego, destylatów leżakowanych. Doświadcza, eksperymentuje, bawi się i w taki oto sposób w dwa tysiące osiemnastym roku razem ze swoim przyjacielem Chrisem zakładają firmę Little Brown Dog Spirits Limited i zaczynają działać na troszeczkę szerszą skalę. W tej chwili operują dwoma alembikami. Jeden dziesięciolitrowy, który nazywają bardzo pociesznie Wee Dog, i większy alembik stulitrowy, oczywiście jest to Big Dog. Co do nazwy samej destylarni wątpliwości być nie może. Little Brown Dog, oczywiście chodzi tutaj o psa Andy'ego, o jego najlepszego przyjaciela, jego ulubionego zwierzaka, który, z którym, jak mówiłem na początku, podróżował po Szkocji, zwiedzając destylarnię. Pies ten de facto jest wizytówką destylarni, pojawia się w wielu zdjęciach, w różnego rodzaju sesjach fotograficznych. No i tutaj nawet na butelce nie da się ukryć, że ten piesek występuje praktycznie dookoła butelki.
Etykietka bardzo malutka, resztę butelki pokrywa Little Brown Dog. Mamy tutaj do czynienia z whisky typu blended malt w wieku lat dwudziestu. Whisky zabutelkowana w mocy beczki, pięćdziesiąt dwa przecinek trzy procent alkoholu. Niestety butelka tylko półlitrowa. Whisky niefiltrowana na zimno i whisky, która posiada kolor całkowicie naturalny, bez żadnych dodatków. Jedna beczka, więc tych butelek nie było zbyt wiele. Kiedy weźmiemy pod uwagę jeszcze podatek dla aniołów, czyli Angel's Share, z całej beczki wyszło osiemset pięćdziesiąt takich właśnie półlitrowych buteleczek. No i tutaj muszę powiedzieć, że to wideo nagrywam dzięki jednemu z widzów z Londynu, Maćkowi. Pozdrawiam Cię, Maćku, przy okazji, który tak naprawdę podsunął mi zdjęcie sampla tej whisky, który od kogoś otrzymał i zaciekawiło mnie to, zacząłem szukać, dokopałem się do ciekawych informacji. Powiem Wam szczerze, moi drodzy widzowie, że kupiłem jedną z ostatnich butelek, która była dostępna i bardzo się cieszę. Bardzo Ci dziękuję, Maćku, za, za ingerencję. Dzięki Tobie tak naprawdę to wideo powstało. Co do samej koncepcji whisky blended malt single cask, no tutaj nie mamy zbyt szerokiego pola do popisu. W zasadzie jest tylko jedna opcja. Trzeba wziąć kilka new make'ów, powstałych oczywiście ze słodu jęczmiennego, z różnych destylarni i zalać do jednej beczki. Proste, prawda? I tak też uczyniono w tym wypadku. Z informacji, które udało mi się uzyskać u samego źródła, new make'i pochodziły od firmy Edrington. Nie wiem dokładnie, jakie destylarnie leżały w rękach grupy Edrington w tamtym czasie, dwadzieścia lat temu, czyli to był dwutysięczny rok około. Ale na dzień dzisiejszy mamy Highland Park, Macallan, e, Glenrothes i wtedy jeszcze był na pewno Glenturret, który na dzień dzisiejszy już niestety nie należy do grupy Edrington. Także te cztery destylarnie wtedy odgrywały tutaj zasadniczą rolę. Być może były jeszcze jakieś inne destylarnie. Jeżeli macie takowe informacje, napiszcie w komentarzach. Tyle ciekawych rzeczy na temat tej whisky. I przechodzimy do degustacji. Może tak, teraz najlepszy moment tego wideo, na który wielu z Was zapewne wyczekuje. Warto tylko wspomnieć, że beczka, w której ta whisky leżakowała, to oczywiście był sherry butt, pięćset litrów. Dlatego też wyszło osiemset pięćdziesiąt butelek po odjęciu podatku o, dla aniołów.
Beczka po sherry. Destylaty z różnych destylarni, new make'i z różnych destylarni. A zapach przecudowny wręcz. Nie da się ukryć w aromacie, że jest to whisky, która swój czas w beczce przeleżała. Bez wątpienia. Słodkość pod kontrolą, nie ma jej zbyt wiele, ale mamy takie nuty jak skóra, mamy takie nuty jak kawa, trochę nut drewnianych, pod tym sporo owoców suszonych, pomarańcze, odrobina cytrusów, ale to ma taki charakter bardziej marmolady pomarańczowej. Sporo czekolady. Gdzieś tam pod spodem jakieś delikatnie słodkie akcenty, być może jakaś rodzynka, jakaś, jakiś daktyl suszony, jakieś pieczone jabłko się pojawia. Trochę takiego lekko przypalonego cukru, taki lekko przypalony karmel. Trochę się tu dzieje. Trzeba przyznać, że whisky ta jest fajnie złożona. No i ten aromat oczywiście jest bardzo fajnie poukładany. Tak jak mówię, ten wiek tutaj jest wyczuwalny. Te aromaty są bardzo fajnie skomponowane ze sobą. Gdzieś tam na spodzie jest być może jakaś odrobina dymu, odrobina torfu, ale to jest taka naprawdę taka, taki dotyk tylko. Goździki, cynamon. Bardzo fajnie ta whisky pachnie, muszę przyznać. Zobaczmy, jak smakuje. I tak jak w nosie praktycznie alkohol nie był wyczuwalny, tak przy pierwszym łyku mamy potężny, potężny smak. Whisky jest oleista, nawet powiedziałbym dość mocno oleista. Bardzo treściwa, bardzo bogata. Na samym początku delikatna słodycz, sporo takich ciężkich nut, takich suszonych owoców, daktyl.
Figa. Takie bardzo, bardzo ciężkie. Te elementy tej skórzaności, takiej mm, stara zakurzona półka z książkami, jakaś taka oprawa skórzana na książki, może siodło, może jakiś portfel, coś takiego, pasek skórzany. Jest dość fajnie wkomponowany tutaj w, w, w smak. Zaraz po tym pojawia się odrobina, odrobina słodyczy, ale to bardzo szybko przechodzi w taki aspekt bardziej kawy, gorzkiej czekolady, być może powiedziałbym nawet kakao, kakao, kawa, sporo orzechów, naprawdę bardzo sporo orzechów wychodzi na język. Robi się troszeczkę bardziej wytrawnie, język zaczyna się ściągać, odrobinę drzewności, odrobinę dębiny i to wszystko przeplatane jest tymi suszonymi owocami. Naprawdę sporo się dzieje w tej whisky. Sporo fig, sporo daktyli, rodzynki. Po przełknięciu na języku wychodzi bardzo taka fajna pikantność, która bardzo fajnie komponuje się z tą całą resztą. Przy drugim, trzecim łyku już nie ma tej takiej mocnej alkoholowości. Jakby nie patrzeć, jest to około, było dokładnie pięćdziesiąt dwa przecinek trzy procent, więc to nie jest tak naprawdę mało. Ale tak jak mówię, przy, przy trzecim łyku to ta alkoholowość już praktycznie jest całkowicie pod kontrolą, a w smaku dzieje się naprawdę sporo. Teraz w finiszu mamy tak, marmoladę pomarańczową, gorzką czekoladę, trochę rodzynek. Jest trochę wytrawności, ale na języku mamy właśnie te nuty takie bardziej wytrawne, jak gorzka czekolada, jak ta marmolada pomarańczowa, ale na policzkach przez cały czas są te słodkie rodzynki, słodkie suszone owoce. Jeszcze jeden łyk.
Od razu wiadomo, że ta whisky nie jest młoda. Od razu to czuć w finiszu, w smaku, w aromacie, że jest ona fajnie złożona, fajnie skomponowana. Nie jest w żaden sposób chaotyczna. Wszystko fajnie współgra, wszystko bardzo fajnie się prowadzi. Cały czas mówię, cały czas sporo smaku w jamie ustnej. Jest słodko, jest pikantnie, jest wytrawnie, jest bogato, jest treściwie. I to jest chyba to, czego od whisky oczekujemy, prawda? I teraz rzeczą bardzo ciekawą jest fakt, że whisky ta kosztowała całe czterdzieści dziewięć funtów za butelkę. No naprawdę, nie oszukujmy się, moi drodzy. Pół litra dwudziestoletniego blended malta w cenie dwóch butelek Monkey Shoulder. Przynajmniej mówimy tu o angielskim podwórku. Powiem szczerze, wyczekuję z niecierpliwością kolejnych e, wypustów, dlatego że nawet tutaj na butelce jest umieszczona informacja, że jest to Batch jeden. Pierwsza edycja. Naprawdę z niecierpliwością czekam na kolejną. Moi drodzy widzowie, to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Mam nadzieję, że taka ciekawostka będzie dla Was przyjemną do obejrzenia i posłuchania. Tak jak mówię, tej whisky już nie da się kupić. Wyprzedała się dość szybko, ale będą kolejne batche. Nie mam pojęcia, jak jest z wysyłką do Polski, jeżeli chodzi o, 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 tą, o tą firmę. Ale dowiem się, moi drodzy, dla Was się dowiem. Dowiem się i Wam o tym powiem. A tymczasem pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Bawcie się dobrze i do następnego.